Lupa, kiedyś zdajesz sobie sprawę, że masz taką petardę w łapie? To on właśnie podczas tych walk ulicznych kogoś usadziłeś jednym strzałem?
A to już były momenty, jak miałem dwanaście czy trzynaście lat.
Już wtedy biłeś na ulicy ludzi?
Dużo szybciej zacząłem bić.
Tak? To ile? Na, na komunii?
Nie, podstawówka, wiesz, podstaw...
On by, on bił, bił jak w brzuchu był, w mamę.
<laughs> Już boksowałeś.
<laughs> On tak no.
Podstawówka to był taki moment, gdzie...
Terroryzowałeś y, dzieci w podstawówce już?
Nie, dzieci mnie terroryzowały, a ja sobie nie dawałem i zawsze wszystkich biłem.
No to po co cię terroryzowali? To jakieś głupie dzieci były.
Głupie, no.
A kanapki ci zabierali, czy nie?
Nie, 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 nie. Tu bardziej widzisz, że rozchodzi się o sytuacja e, tego typu, że widzisz, bo wszyscy wiedzą, jaka jest sytuacja z Pawłem, że pochodzą z domu dziecka. Ja też byłem w domu dziecka, też jestem adoptowany, także no.
Też no nie wiedziałem, stary.
E, także e, sytuacja wygląda tak, że widzisz, nagle Lupa się pojawił, przyszedł do szkoły, e, wiesz jak to dzieciaki, wiesz, na osiedlu, że, że znajda, że adoptowaniec i ten, a widzisz,
A miałeś tak, że patrzyli na ciebie trochę inaczej? Tak, no było tak. I musieli się zaadoptować z tym wszystkim, nie? I to trwało.
wiesz, no byłem inny po prostu, nie? I z racji tego, że, że widzisz, wszyscy mi zawsze cisnęli, że taki, sraki i owaki, wiesz, ja też miałem jakiś tam swój e, charakter, nigdy sobie nie pozwalałem na to i no i było jak było, nie?
No a dzięki temu się zahartowaliście.
Zostaw suba.